Witajcie moi kochani, dzisiaj parę słów chciałem powiedzieć Wam o perfekcji. Żyjemy w takich czasach, w których na pewno sami zauważyliście, że człowiek dąży do perfekcji w każdej dziedzinie. I na przykład jeszcze dosłownie dziesięć lat temu ludzie, budując domy i obkładając ściany tak zwanym tynkiem wapiennym, nie zwracali uwagi na to, czy na tych ścianach będą jakieś artefakty, czy będą jakieś ryski, czy będą jakieś niedoskonałości. Po prostu malowali to później jakimś wapnem prawdopodobnie i mieszkali w takim domu zadowoleni, uśmiechnięci i bardzo długo w zdrowiu. Natomiast dzisiaj, kiedy ktoś odbiera dom po zbudowaniu, czy też po remoncie, sprawdza ze specjalnym halogenem świecącym pod odpowiednim kątem, czy na ścianie nie ma najdrobniejszej ryski. Najdrobniejszy artefakt, najdrobniejsza ryska jest już nie do przyjęcia, nie do zaakceptowania. Kolejnym przykładem są na przykład jest rynek motoryzacyjny. I tak jeszcze dosłownie, tak jak właśnie mówię, dziesięć dwadzieścia lat temu ludzie kupowali jakiś samochód, zwracając uwagę na to, czy on po prostu odpala i jedzie. Dzisiaj, kiedy kupujemy samochód, nawet najmniejsza niedoskonałość stanowi um, element nie do przyjęcia. Coś, co jest zupełnie nie do zaakceptowania. Czyli może być to piękny samochód, ale ma jakąś delikatną ryskę gdzieś tam na błotniku i to już jest ostra negocjacja, no bo to jest nie do przyjęcia, to trzeba będzie lakierować, to trzeba będzie wymieniać. Po prostu nie wpływa to w żaden sposób na funkcjonowanie tego samochodu, na jego um, walory um, użytkowe. Natomiast gdzieś tam w ludzkich umysłach generuje to e, jakieś bariery takie nie do przeskoczenia. I wiele, wiele innych dziedzin, prawda? E, na przykład małżeństwo. To jest też ciekawy przykład, gdzie dwoje ludzi o zupełnie odmiennych charakterach, no bo ze względu na to, że mężczyzna ma zupełnie inną osobowość, inne podejście do życia w wielu kwestiach, kobieta również, mają się właśnie dzięki temu uzupełniać. Wychodzi na to, że właśnie te różnice w charakterze i te niedoskonałości, no bo nie ma człowieka doskonałego na tym świecie, też są taką często barierą nie do przeskoczenia i w, pojawia się jakiś minimalny problem, jakaś minimalna rysa, tak jak właśnie w, w tych poprzednich e, dwóch przypadkach. No i oczywiście jest to rzecz nie do przyjęcia, nie do zaakceptowania. Kiedyś tak nie było.
I to zmieniło się właśnie na przestrzeni ostatnich lat. Dążenie do perfekcji. Diabeł wykorzystuje nasze dążenie do perfekcji, dlatego że perfekcja jest w pewnym sensie zakodowana w naszych sercach, w naszych umysłach. Dlaczego? Dlatego, że Bóg jest idealny, Bóg jest perfekcyjny. Człowiek na początku stworzenia miał kontakt z Bogiem i, i miał kontakt z tą perfekcją, z tą doskonałością. Mało tego, człowiek zanim nie popadł w grzech, również był zupełnie, miał zupełnie inną naturę, bardziej zbliżoną do natury Boga, a więc bardziej perfekcyjną. Więc ta perfekcja gdzieś w człowieku tkwi. I diabeł wykorzystuje tą cechę po to, żeby nas prowadzić w ślepe uliczki. Bo doskonale wie, że my dążymy do perfekcji. Tylko niestety szukamy jej nie w tych miejscach, gdzie trzeba. Taką inspiracją do podzielenia się z wami tą myślą były dwa takie wydarzenia w moim życiu. Pierwsze to było takie, że um, w moim samochodzie z tyłu nad tylną szybą jest tak zwana lotka. To jest taka końcówka dachu. Jadąc któregoś razu podczas dość dużej wichury, na tę lotkę spadł mi jakiś kawałek gałęzi. No i delikatnie uszkodził lakier. Bezbarwny lakier. I ten lakier zaczął się łuszczyć. Stworzyły się takie płaty. No to nie wyglądało tak strasznie źle, ale jednak w porównaniu do reszty samochodu, no trochę się to wyróżniało. No i oczywiście e, początek e, tej przygody z tym lakierem był taki, że właśnie miałem takie przekonanie, żeby to polakierować. Jednak okazało się, że koszt lakierowania takiego malutkiego elementu jest praktycznie taki sam jak koszt lakierowania całej mm, tylnej klapy samochodu. No ale jakoś nie. No i zostawiłem to oczywiście, bo tak jak mówię, nie jest to, nie wpływa to w żaden sposób na jakieś walory użytkowe samochodu. Nie rzuca się to nawet aż tak bardzo w oczy. Następnym takim przypadkiem był, nie, była niedawna historia, w której mm, kupiłem zegarek. Zegarki, wiecie jak to zegarki, one są wykonane perfekcyjnie. Tam wszystko jest lśniące, czyste i po prostu idealnie krystaliczne. No i mm, przy demontażu paska tego zegarka zainstalowałem teleskop, który, który mi się delikatnie nadłamał i on tak bardzo słabo trzymał, prawda, ten pasek. I któregoś razu ten zegarek spadł mi na płytki w, w kuchni i odkleiły się, odkleiły się elementy tarczy tego zegarka, prawda?
Z tego względu, że ja od zawsze chciałem być zegarmistrzem, kiedy byłem dzieckiem, postanowiłem sam zabrać się za naprawę tego zegarka. Rozebrałem go z pensetą, igłą, klejem, który nakładałem tam dosłownie igłą na, na te elementy. Naprawiłem ten zegarek. Chwała Bogu oczywiście, bo to wszystkie talenty i cała cierpliwość przede wszystkim pochodzi od niego. Jednak te elementy, które dokleiłem, mm, delikatnie odróżniają się kątem nachylenia od pozostałych, więc kiedy patrzymy pod odpowiednim kątem, widać jest, że te elementy delikatnie tam dosłownie o mikrometry różnią się od tych, które są fabrycznie naklejone, prawda? I też sobie tak pomyślałem, mówię, no kurczę, przecież tak być nie może, no przecież to jest, to się rzuca w oczy. Ja zazwyczaj przez całe moje życie byłem takim perfekcjonistą i, i pedantyczny bardzo, więc mówię, nie, no tak być nie może, muszę zmienić zegarek. Ale z drugiej strony od jakiegoś czasu Bóg pokazuje mi przez takie właśnie niezbyt przyjemne sytuacje, że chce mnie czegoś nauczyć. I tutaj również tak sobie usiadłem i pomyślałem, czego Boże chcesz mnie nauczyć przez to, co chcesz mi przez to pokazać. I właśnie ta myśl przyszła mi do głowy, że poszukiwałem perfekcji w przedmiotach. I staram się to zmieniać oczywiście. Staram się nie szukać perfekcji w samochodzie, staram się nie szukać perfekcji w zegarku, mało tego, staram się nie szukać perfekcji w sobie również, czy też w ludziach. Wszystko i wszyscy na tym świecie nie są perfekcyjni. Pomimo że diabeł generuje nam i tworzy wokół nas różne przedmioty, czy też różnych ludzi nawet, którzy wydawać się mogą perfekcyjni, czy też te przedmioty wydawać się mogą perfekcyjne, prawda? Samochody mamy po prostu um, no, idealne, laserowo mierzone i laserowo składane, bez żadnej najdrobniejszej wady. Zegarki to samo. Wszystkie przedmioty w ogóle codziennego użytku, to może być nawet łyżka. Ona jest wykonana perfekcyjnie. Właśnie dlatego, żebyśmy tej perfekcji szukali mm, tutaj na ziemi. Tylko że problem polega na tym, że te perfekcyjne rzeczy, jakie by one nie były, to one z czasem e, zbierają na sobie kurz, zbierają na sobie rysy, zbierają na sobie zagięcia, odklejenia, po prostu uszkodzenia, prawda? Jest to, to, ten fakt jest również takim ciekawym, ale to już tak zupełnie na marginesie, jest ciekawym też dowodem na to, że ewolucja, w którą wiele osób wierzy, jest kompletną bzdurą, dlatego że mm, świat, który obserwujemy wokół nas, doświadczamy tego, że ulega rozkładowi, erozji, zagładzie. To nie jest tak, że my kupujemy stary, zardzewiały samochód i on z czasem w, w etapie przypadkowego łączenia atomów nabiera jakby koloru i nabiera formy. On się będzie jeszcze bardziej rozkładał. Tak samo ze wszystkim. Z każdym przedmiotem i z nami samymi również. My ulegamy degradacji, my nie ulegamy wzrostowi, czy też, czy też nie dążymy do nieśmiertelności, ale właśnie wręcz przeciwnie. Wszystko w tej oczywiście płaszczyźnie, płaszczyźnie fizycznej, bo w płaszczyźnie duchowej jak najbardziej dążymy do, do, do nieśmiertelności, do życia wiecznego u boku naszego Stwórcy. Jednak w tej płaszczyźnie fizycznej te atomy wcale się przypadkowo ze sobą nie łączą i nie polepszają stanu technicznego e, jakiegoś przedmiotu, tylko wręcz przeciwnie, te atomy się rozpadają e, i ten stan techniczny ulega mm, pogorszeniu. Dlatego, moi kochani, e, jeżeli macie, to często się dzieje zupełnie podświadomie, ja wiecie, przez wiele lat nie zdawałem sobie nawet z tego sprawy, że ja zwracam uwagę, czy też szukam, czy też wymagam perfekcji od różnych przedmiotów wokół mnie. Kiedy tak naprawdę perfekcja znajduje się tylko i wyłącznie u naszego Ojca w niebie. Dlatego my jej szukamy, dlatego my jej chcemy, dlatego my jej podążamy, dlatego ona gdzieś jest zakodowana w naszym D N A. Ale my em, niestety to pragnienie jej odnalezienia kierujemy na ten świat, a tutaj nigdy tej perfekcji nie znajdziemy. I wiecie, taka właśnie myśl mi przyszła dzięki tym takim zwyczajnym wydarzeniom, mogłoby się wydawać, ale drugim, drugim takim aspektem korzystnym tych wszystkich niezbyt przyjemnych, no bo jeżeli komuś zarysuje się samochód, czy, czy zaczyna mu coś tam w jego wyglądzie, prawda, się, się psuć, no to nic przyjemnego, prawda? Kiedy zegarek, który niedawno kupiliście, się uszkodził, to też nic przyjemnego. Jednak nauczyłem się jeszcze kilku rzeczy w tych doświadczeniach. Mianowicie przede wszystkim tego, żeby uświadamiać sobie każdego dnia i każdej minuty funkcjonowania tutaj na świecie o tym, że Bóg jest perfekcyjny. To też jest proces, bo to nie jest takie proste, żeby, żeby uświadomić sobie, że Bóg jest idealny, On jest perfekcyjny, w Nim nie ma żadnej wady, w Nim nie ma żadnej skazy. To jest bardzo głęboka myśl, to jest wielopoziomowa myśl i to jest myśl, do, i to jest takie zagadnienie, do którego trzeba naprawdę podejść na poważnie i często my to powtarzamy, prawda, czy czytamy w Słowie Bożym, że Bóg nie ma żadnej skazy, nie ma żadn- na nim żadnej wady, ale często traktujemy to jako taką suchą informację. Ta informacja naprawdę ma wiele, wiele poziomów, bardzo głębokich poziomów.
I gdy sobie już to uświadomimy, nawet nie w stu procentach, ale w tak w, ogólnie jako takie zagadnienie, to uwalnia nas od tego, żeby szukać tej perfekcji tutaj na ziemi. I mało tego, jeżeli my sami posiadamy jakieś wady, czy przedmioty, których używamy, posiadamy jakieś wady, a świat mówi nam: nie, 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 ty musisz mieć idealny ten przedmiot. To nie jest dobre, że jakaś skaza jest na tym przedmiocie, którego używasz. Uwalniamy się od tego. Mało tego, nawet czerpiemy z tego radość, że my już nie, mm, nie poszukujemy tej perfekcji w tym, co z natury perfekcyjne być nie powinno. Nawet. Bo samochód nie powinien być perfekcyjny. Bo on za chwilę będzie zabrudzony, za chwilę będzie porysowany, za chwilę będzie po prostu w użytku. To nie jest y, egzemplarz muzealny, na którego będziemy patrzeć y, ciągle i on nigdy nie zmieni swojego kształtu czy też y, formy. Lakier wyblaknie, lakier się porysuje, możemy go uszkodzić w jakiś sposób, prawda? Ktoś może nam zarysować go gdzieś na parkingu, różne, różne rzeczy, więc to jest przedmiot, który z natury nie powinien być perfekcyjny, bo on jest użytkowy. Tak samo zegarek nie powinien być perfekcyjny, ponieważ on nie jest jakimś eksponatem muzealnym, tylko jest przedmiotem użytkowym. I tak samo wszystko inne. Ludzie wokół nas też nigdy nie będą perfekcyjni. My sami nigdy nie będziemy perfekcyjni. Perfekcyjny jest tylko i wyłącznie nasz kochany Ojciec w niebie, Bóg Abrahama, Izaaka, Jakuba. I oby Duch Święty, Duch Jezusa Chrystusa uświadamiał nam tę prawdę, oby uwalniał nas od tego podążania za perfekcyjnością tutaj na ziemi, bo ta perfekcyjność nie jest nam tu do niczego potrzebna. Wszystko, co tutaj mamy, co uważamy za perfekcyjne lub co, na co chuchamy, dmuchamy, żeby perfekcyjne było, tak naprawdę ulegnie degradacji. Będziemy żyli na nowej ziemi, pod nowym niebem i tam dopiero będą perfekcyjne rzeczy, ale nie takie, które człowiek wygenerował, tylko Bóg stworzy to dla nas. Jezus Chrystus powiedział: w domu mojego Ojca jest mieszkań wiele. Gdyby było inaczej, byłbym wam o tym powiedział. Idę i przygotować wam miejsce, a kiedy wrócę, zabiorę was do siebie, żebyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. To jest, to jest genialna e, obietnica i tam dopiero będziemy mieli perfekcyjne życie, życie, perfekcyjne domy, e, perfekcyjne przedmioty, których będziemy używać. E, ponieważ Bóg jest perfekcyjny i tylko to, co On tworzy i stworzy dla nas na nowej ziemi, będzie właśnie dokładnie takie. A więc moją modlitwą jest to, żebyśmy mm, zrozumieli ten fakt, żebyśmy w Bogu, tylko i wyłącznie w Bogu Abrahama, Izaaka, Jakuba i w Jego Synu, Jezusie Chrystusie, szukali perfekcji, bo tylko tam ta perfekcja się znajduje. Wtedy nasze, nasza potrzeba tej perfekcji będzie zaspokojona w pełni i zostaniemy uwolnieni od wszelkich pułapek diabła, który wpędza nas w niepotrzebną W niepotrzebne poszukiwanie i pogoń za perfekcją, której nigdy tutaj nie zdogonimy. I często goniąc za tą perfekcją tutaj, wiele razy będziemy zawiedzeni, dlatego że pewien przedmiot, który gdy kupiliśmy, był perfekcyjny, nagle te, tej perfekcji już nie ma, bo on jej mieć nie musi. E, także to jest moja modlitwa. Niech tak się stanie dla chwały Bożego imienia przez naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Dziękuję Wam, kochani, za uwagę i do usłyszenia następnym razem.